Dobry wieczór, bracia i siostry w Chrystusie, naszym Ojcu, Królu Emanuelu. Werset Ewangelia Mateusza, rozdział pierwszy, werset dwudziesty trzeci. Emanuel. Świadectwo o Chrystusie. Gdybym ja wydał świadectwo o sobie samym, świadectwo moje nie byłoby prawdziwe. Jest ktoś inny, kto wydaje świadectwo o mnie. Ja wiem, że świadectwo, które o mnie wydaje, jest prawdziwe. Tak więc to Chrystus, Ojciec, mówi właśnie do tych, którzy no, nie chcą przyjąć za Ojca Chrystusa. On jest Zbawicielem, Bogiem Wszechmogącym, Chrystus. On przyszedł ponad dwa tysiące dwadzieścia lat temu. Narodził się w Betlejem, mieście judzkim. Więc był człowiek, który wydał o tym świadectwo, że Chrystus jest Bogiem, jedynym Synem Stwórcy. Bo Stwórca nie ma synów ani córek. Ma jedynego Syna jednorodzonego, Emanuela. A Emanuel zrodził nas z Jego miłości, prawdy. Ja to mówię jako brat Zbyszek, bo jesteśmy braćmi i siostrami. Tylko że większość o tym zapomniała. Dlatego chrzest wodny nie zbawia człowieka. Nie zbawia. Tylko w Jego prawdzie, miłości. Jesteśmy w tej prawdzie.
I o tym mówi ojciec. Wysłaliście poselstwo do Jana i on dał świadectwo w prawdzie. A jak wiemy, Jan dał świadectwo, że ujrzał Syna Bożego, jedynego, rodzonego. Świadectwo, świadectwo Jana Chrzciciela. To może tak przybliżę. To jest Ewangelia Jana, rozdział pierwszy. Rozdział pierwszy, werset dwudziesty dziewiąty. Nazajutrz zobaczył pochodzącego ku niemu Chrystusa i rzekł: Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. To ten jest, o którym powiedziałem. Po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Tak więc od Jana już jest Bóg, który narodził się w Betlejem, mieście judzkim. Król Emanuel. O tym też świadczył Jan Chrzciciel, który też powiedział, Jan Chrzciciel: ja go przedtem nie znałem, ale ten, który idzie, mnie posłał, abym chrzcił wodą. Powiedział do mnie: ten, nad którym ujrzysz ducha zastępującego i spoczywającego na nim, ten jest tym, który chrzci duchem prawdy.
Ja to ujrzałem i daję świadectwo, że Chrystus jest Synem Bożym. A Syn Boży zrodził synów i córki w Jego prawdzie, miłości, sprawiedliwości. Też o tym jest napisane. Objawienia, rozdział dwudziesty pierwszy i werset trzeci. I usłyszałem donośny głos mówiący do tronu: oto przybytek Boga z synami i córkami, i zamieszka wraz z nimi. I będą oni Jego synem i córką, a On będzie Bogiem synów i córek. Tak więc e, tylko w Chrystusie mamy, kochani bracia i siostry, zbawienie. W Nim jest prawda. Jedna, jedyna. I rzekł zasiadający na tronie: oto czynię wszystko nowe. I mówi: napisz, słowa te wiarygodne są i prawdziwe. I rzekł mi: stało się. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec. Ja pragnącemu dam darmo pić ze źródła wody życia. Zwycięzca to odziedziczy i będę mu Bogiem, a on będzie mi synem i córką. Tak więc przyjmując Ojca Króla Chrystusa, Emanuela, jesteśmy synami, córkami Chrystusa, bo jesteśmy synami i córkami Króla Emanuela.
Tak więc, kochani bracia i siostry, to jest Ewangelia Mateusza, rozdział szósty i werset szósty. Ale ty, gdy się modlisz, wejdź do komory, do pomieszczenia, do miejsca, w którym jesteś połączony swojej, a zamknąwszy drzwi za sobą. Nie mówię drzwi. Nie wpuszczać się to, co nie jest z prawdy. Iść za prawdą. Za sobą módl się do Ojca swego, który jest w ukryciu. Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odwdzięczy się Tobie. To jest tak, że Ojciec nigdy nie krzywdzi nikogo. Ojciec jest Ojcem. Tak więc w nim mamy prawdę. W naszym Królu Chrystusie Emanuelu. Tak więc, kochani, błogosławieństwa to jest dziewięć błogosławieństw, bo to dziewiąte jest od Ojca, Króla Chrystusa Emanuela. O tym też pisał prorok Izajasz. Izajasza Księga, rozdział siódmy i werset czternasty. Oto Panna pocznie i porodzi Syna Bożego. Nazwie go imieniem Emanuel. Emanuel. Mateusza, rozdział pierwszy, werset dwudziesty trzeci. Mateusz też, brat w Chrystusie, mówi, że Emanuel, Bóg z nami.